Pamiętnik Czesia cztery, Dzień siedemdziesiąty szósty.
Podpisałem profil dla zioła Clintona, Tubasa, Jaroski, Festynia, Esymiazy, Whitegera i Banana.
Dzień siedemdziesiąty siódmy.
Pozdrawiam najlepszego moderatora Banana dziewięćdziesiąt dziewięć, z poważaniem Czesiu.
Dzień siedemdziesiąty ósmy.
Hurakan, na chuj mi profil podglądasz, bo na pewno nie dla sportu, jak masz w swoim przekonaniu.
Dzień siedemdziesiąty dziewiąty.
Fugi to dobrze pamięta, Darkmoon to potęga.
Dzień osiemdziesiąty.
Niestety odchodzę z serwera na zawsze. Dziękuję za rozgrywkę i wspólne chwile.
Koniec.
Żartowałem.
Ech, dzień osiemdziesiąty pierwszy.
Jestem Bolamen. Na pewno jesteś szczęśliwy z tego powodu. Czemu się uśmiechasz? Wy czemu się śmiejesz ze mnie? Nie było mnie dwa tygodnie. To nie jest śmieszne.
Dzień osiemdziesiąty drugi.
Pozdrowienia dla ekipy serwerowej Czajkowskiego i Kredyta, co kropka ma dużego.
Dzień osiemdziesiąty trzeci.
Wesołych i spokojnych świąt życzę Czesiu dla Skara. Smacznego jajka i mokrego dyngusa.
Dzień osiemdziesiąty czwarty.
Nitro to mój człowiek. Jak mu mówią na osiedlu, że jest ode mnie, to klękają mu na kolana i całują go po rękach.
Dzień osiemdziesiąty piąty.
Mój człowiek Grabzie został awansowany na moderatora. Serdecznie mu pogratulowałem i życzę mu dalszych sukcesów. Kto wie, może zostanie adminem.
Dzień osiemdziesiąty szósty.
Zaprosiłem ludzi do organizacji Z H R. Sądząc po uśmiechach ludzi, twierdzą oni, że to śmieszna organizacja. Nie rozumiem ich motywu.
Dzień osiemdziesiąty siódmy.
Pozdrowienia z więzienia. Wysłałem parę znajomych zdjęcie z dobrze ukrytego telefonu. Trochę mi się broda zarosła oraz posiwiałem, ale cóż, takie jest stresujące życie kronikarza.
Dzień osiemdziesiąty ósmy.
Wraz z Bobem Popem wspólnie rozpoczęliśmy inicjatywę hashtag trzydzieści minut dla ProjectRPG. Zachęcamy do wstawienia zrzutów ekranu z serwera. Teraz czas na mnie, więc załączam zdjęcie z mojego wspaniałego ukrytego telefonu w przepięknej celi. Nominuję w tej inicjatywie Fugiego Wektora, Zebrę Diablo, Chmyl, Jadwiga Chudego i Kojo.
Dzień osiemdziesiąty dziewiąty.
Dla Aishan wysyłam dwa serduszka spod więziennej celi. Jak to mówią, łobuz kocha najbardziej.
Dzień dziewięćdziesiąty.
Cypis to żenujący gracz. Obraża innych.
Dzień dziewięćdziesiąty pierwszy.
Kosa kolego, uspokój się. Masz coś jeszcze do dodania, czy się w końcu uspokoisz?
Dzień dziewięćdziesiąty drugi.
Serce rośnie, jak widać, jak frakcja San Andreas Transport Corporation się rozwija. Nowe modele pojazdów już na serwerze. Pozdrawiamy oczywiście pracowników S A T C.
Dzień dziewięćdziesiąty trzeci.
Dzień drugi pierwszej edycji hashtag trzydzieści minut dla ProjectRPG. Dzisiaj klasycznie pełniona służba. Dużo chuliganów, ale wraz z administracją dajemy radę. Fotka zrobiona z liderem frakcji San Andreas Transport Corporation, a mianowicie Tubasem.
Dzień dziewięćdziesiąty piąty.
Bebek, To ty na profilu. Czy to twoja prawdziwa twarz? Mam nadzieję, że nie ukradłeś tego zdjęcia, gdyż nie toleruję tutaj złodziei.
Dzień dziewięćdziesiąty szósty.
White Tiger, to ja, Wolenir, Wasyl. Przywitam się z wami jak słynny Jurek Owsiak na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Jednym słowem to siema.
Dzień dziewięćdziesiąty siódmy.
Życzyłem mojemu serdecznemu kumplowi Wektorowi powodzenia na maturach. Powiedział mi, że się spóźniłem z tym o trzy lata. Za tą pomyłkę po prostu go przeprosiłem.
Dzień dziewięćdziesiąty ósmy.
Szykuję film na ciebie, szykuj się. Wymyśliłem nawet ckliwą nazwę na to, Brudy na Fugiego. Co o tym sądzisz?
Dzień dziewięćdziesiąty dziewiąty.
Miejska dżungla pies zabija kumpla. Pozdrawiamy oficera Wiewiórsia oraz życzymy dalszych sukcesów w naszej frakcji, czyli Służby Ochrony Spawnu.
Dzień setny.
Tym razem nigdzie nie odchodzę, aczkolwiek muszę zrobić odrobinę przerwy od pisania tego pamiętnika. Do zobaczenia następnym razem.
To już koniec części czwartej, ale nie definitywny koniec. Piąta część przygód Czesia spisanych w pamiętniku poznacie już wkrótce w następnym odcinku.